Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze The Infected. Jedziemy właśnie do tej nowej bazy w celu przekopania się tam i zrobienia dojazdu z drogi w celu wjazdu takiego, wiecie, tą się rozrówą na spoko. No i dodatkowo myślę, że coś można by zacząć tam stawiać. Chyba zacznę od postawienia jakiegoś tam muru na wjeździe, czy tam palisady, czy czymkolwiek to będzie. Dosyć ładna w grze pogoda jest, jak również na dworze, więc myślę, że będzie całkiem przyjemnie sobie coś tutaj pobudować teraz. O, odbiłem się jednak. Dobra, naprzód i do przodu. Jakaś żaba. Nie wiem, czy ją rozjechałem, czy nie. No, za co tam słychać, że zombiaki gdzieś biegają. Tylko wiecie co? Chyba się rozpędziłem za bardzo. Tak, <clears throat> zapomniałem. To na zakręcie było. Ja z przyzwyczajenia już chciałem jechać do kopalni. Dobra. Na zakręcie w lewo. Siema. O, dobra, to gdzieś tu było. No dobra, nie będziemy za bardzo odjeżdżać, bo to też nie ma jakiegoś sensu. Ja sobie tutaj zaraz wyciągnę siekierę i jedziemy z pierwszym drzewem. Tam jeszcze jest ich kilka, więc te kilka drzew też poleci. Cyk, cyk, cyk. A, już wiem, miałem wjechać najpierw. No dobra. Dobra, rzuć to na razie. Żebym teraz wycofał, jeśli nie zablokował na czymś. Dobra, udało się. Szczęście nic tam po drodze z tyłu nie miałem, więc mogłem na lajcie wycofać. Dobra, trzeba wjechać, ściągnąć te skrzynie najpierw. O, i tu myślę, że taka brama wjazdowa mogłaby być. O, jak widzicie, tych skrzyń już tutaj sporo jest. Skrzynię chciałem przesunąć. Tu co przyjadę do tej skrzyni, to zapominam i zostawiam najczęściej. O, co jest? O, dobra, mam. Zobaczmy, co tu się nakopało. Wow. O, właśnie wpadło. Nice. Ruda. No, czyli takie z 5 tutaj mamy wykopane teraz. Szkoda, że nie mogę się obrócić tak, żeby spojrzeć za siebie. Przez to mało widzę tak naprawdę. Przydałoby się, wiecie, obrócić. Dobra. I co, zaczynamy tu od pierwszych drzew, na pewno kopanie. O nie, nie, wyłącz silnik.
Dobra. No i zobaczmy, jak to można by było tutaj zbudować. Na pewno musiałbym zacząć budować gdzieś tutaj, bo to jest w miarę prosto. Więc myślę, że co? Pierwsze co to była brama wjazdowa. Tak, myślałem nad tą drewnianą, ale zobaczcie, ona jest tak malutka, że niestety ja nie jestem w stanie nią przejechać, jeżeli bym chciał tutaj, wiecie, wjechać tym ciężarówką. Więc musi być ta metalowa, ale jej nie zbuduję na początek, bo ona będzie tu po prostu stała tak, żebym po prostu widział, gdzie jest ten wjazd. Czyli wjazd jest taki, o, tutaj wjeżdżamy, jest ta brama, ok. W ogóle kojarzy mi się z jakąś taką bramą chińską, czy coś takimi śmiesznymi, że na górze ma ten łuk, chociaż ona ma tu prostą tą, no ale nieważne. Znak graniczny, czy w ogóle po co on tu miałby być? Czy go przeniesie stamtąd? Nie, po prostu będę miał dwa miejsca, tak? Położenie wózka. A jakiego wózka? To jest ciężarówka przecież tu za nami. Okej, nieważne. Z jakiegoś powodu pokazuje mi, że to jest wózek. Może gra uznała, że pierwsze co znajdę, znaczy co zrobię, to będzie wózek, a nie ten. Ja mogę coś tu napisać? Użyj. O, wprowadź nazwę. Wioska, haha. Co to jest? Co to jest? Przełącz poziom dźwięku światła. Co to znaczy? Poziom hałasu. Ale czego? Ilość emitowanego hałasu zaczyna wzrastać dopiero po 3 dniach. Ilość emitowanego światła zaczyna wzrastać dopiero po 3 dniach. Okej. O co tu chodzi? Nie za bardzo rozumiem. Włącz zasięg widoczności. Czy ja mogę to przenieść w takim razie? Ja to gdzieś sobie przeniosę, bo dodałem tu na wjeździe, a chodzi na to, że to lepiej gdzieś w centrum dać. Nawet chyba może jeszcze dalej. Tutaj? Zobaczmy, nie, jeszcze dalej. Z jakiegoś powodu, nie wiem dlaczego gra używa tych obliczeń, w sensie hałas i te sprawy. Czy to do ściągania zombie do nas na bazę będzie, czy o co chodzi? No dobra, jeszcze kawałek można chyba. Już nie wiem. Obawiam się trochę, szczerze powiedziawszy, że jeżeli tam będą takie wolne miejsca, to może być tak, dojść do takiej sytuacji, że gra to potraktuje jako, że może tam jakby pojawiać tych zombiaków, a tego ja bym nie chciał, żeby one się tam te zombies pojawiały i tak dalej, nie? Więc nie wiem, czy po prostu nie no, dwóch tych nie postawię, bo jak to jest okrągły taki obszar, to one się nie nałożą na siebie. Dobra, nie wiem, jak będziemy później najwyżej się martwić. Metalowa brama ma 2,5 tysiąca żyć, pod warunkiem, że ją się zbuduje, a raczej jest to pieśń przyszłości, zważywszy na to, że 75 razy sztaba żelaza jest potrzebna, więc no to są ogromne surowce. Tylko ja mogę tu, to nie mogę tego przykleić. To w ogóle jest do jakiejś walki z tym, w starciu z mini-bossami jest efektywne. A to chociaż? Tak trochę niefajnie liczyłem na to, że to się jakoś tak, wiecie, przyczepi. Bo tu, o, widzę, że się przyczepia, no dobra. Że może wejść po prostu w ścianę. No nie wiem, najwyżej później będę to poprawiał jakoś. I to sobie zróbmy, żeby to wyglądało coś takiego, że to wejdzie to po prostu w tu. A zaraz zobaczę, jak to zrobiłem. No tu też coś podobnego mi wyszło, więc no dobra, nie będzie tak. Co ciekawe, nie mogę tego obrócić. Rolka obróć. No coś ta rolka nie za bardzo współpracuje. No ale dobra, mamy coś takiego. Teraz zobaczmy, co jest tutaj potrzebne do zbudowania tego. A potrzebna jest kłoda i lina. Czyli w sam raz tutaj zaraz wytniemy ten las. Mogłoby mi się to wyłączyć i nie pokazywać w sumie już. Ciekawe, z jak dużej odległości można to zobaczyć. Dobra, poproszę o wyłączenie tego. Dziękuję bardzo. No i co? No tutaj zaraz dorzucimy te kłody. Myślę, że to akurat boków zrobienie nie będzie problemem. Gorzej będzie z tą bramą całą, żeby ją zrobić. No to może trochę nam zająć czasu. A lina też raczej nie będzie problemem, ponieważ jak będę ciął te drzewa, to przy okazji te liny, czyli te włókno będzie i tak lecieć z drzew, więc plan jest taki, że ja tu wyjazd po prostu zrobię, nie? Wykarczuję ten kawałek lasu i normalnie będzie można wyjechać bezpośrednio na drogę wtedy. Dobra, 3. Nie pamiętam, ile na ciężarówce się mieści tego, bo prawdopodobnie więcej chyba na raz to nie zapełniłem jej całej tymi kłodami, żeby sprawdzić. 3. Oj. Dobra, 3. Mhm. Wejdą 3 jeszcze? O, jeszcze 3 wejdą. Chyba wejdzie 16, 24 chyba kłody. Nie, dobra, nie wchodzą 24. Myślałem, że jeszcze na górę tutaj się zmieści, ale nie, dobra. Czyli wychodzi na to, że 22 kłody wchodzą na tą ciężarówkę. Jeżeli tak, wiecie, wrzucamy. Dobra, chyba tutaj. O, jeszcze dobra. O, w sumie mogę dojechać do płotu, po czym przyjechać do przodu. Co się stało?
Okej. Z jakiegoś powodu gra traktuje nieistniejący jeszcze płot jakoś tak jakby częściowo jakby był. Dziwne. Żeś skasuję później ten. Na razie go tak dałem, wiecie, poglądowo, żebym wiedział, że tu jest. Więc najwyżej później się to wyrzuci. Czy wyrzuci? No, usunie, żeby nie było, a żeby był wjazd, nie? To tutaj sobie stół chyba postawimy. Dobra. Mamy trzy kawałki. No, dosyć szybko to chyba pójdzie. Nie, tylko trzeba będzie później przytargać trochę. Szkoda, że... O, mogę. Myślałem, że nie będę mógł wejść z tej strony, ale na szczęście mogę, więc gicik. Tu kamienie jakieś się porobiły. Prawdopodobnie kamienie akurat będą tu się pojawiać niestety. O, to są te ścięte już. Ale na to no, za bardzo nie mamy możliwości nic poradzić, bo kamienie się będą pojawiać. Mimo że w grze można wyłączyć właśnie pojawianie się drzew, to kamień już nie bardzo. Dobra. Leci kolejne drzewo. Skrzynię załadunkową zamknij. No i zaraz będziemy mieli fulla. Dobra, to już chyba będzie na fulla dorzucone. O, chyba właśnie w tym momencie już mam fulla. Dobra, teraz cofamy. Jeszcze chyba. Dobra, powinno starczyć. Dwa zabrakło wtedy. Dobra, jest. Ile tam ich zostało? Chyba wszystko. Nie, dobra, jeszcze dwie zostały. Dobra. Wyrżnę tak ona do przodu już te drzewa. Nie będę tutaj na razie tych po bokach ruszał. Tutaj wytnę do tego wyjazdu, żeby to było gotowe. O, dwa strzały to szybciutko.
Nice. Przed nami jedno większe. No i tak naprawdę można już tutaj bezpośrednio wjeżdżać, wyjeżdżać bez większego problemu. Dobra, mamy. Już w tym momencie mamy fulla chyba. Fulla może jeszcze nie. Dobra, zetnę te pojedyncze, mniejsze. Wyjechać można, jeżeli mamy taką potrzebę lub ochotę. Jeszcze dwa by weszły. Raz, dwa, trzy. No, to trzeci to już nie wejdzie z tego co widzę. No, dobra. Cofanko. Nie wiem, czy ta ciężarówka... Nie, dobra, ma ograniczenie, jeżeli chodzi o cofanie. O, trochę mnie poniosło. Tu mamy, tu mamy. No tutaj jeszcze nie ma materiału. O, akurat będę musiał podejść jeszcze z jedną kłodą tutaj. Teraz zobaczmy, wiecie co? Kolejną rzeczą, jaką mógłbym tu wybudować, to jest pułapka na kolce. Ona wymaga patyków, kłody i liny. Czy nawet nie jest to coś, co zbytnio wymaga dużo, więc może ja sobie tutaj poustawiam. Chociażby tak o, względnie... No w sumie to mogę tak o ustawić. To będzie wzdłuż tego opłotowania szło. Okej. Spoko, że właśnie mogę to nakładać na siebie, więc nie ma problemu ewentualnie dostosowanie się do tej bramy. Dobra, to ta ciężarówka nasza stoi, to na razie nie bardzo. Dobra. Tu damy tak i tu dokończymy zaraz. Tutaj. A, patyk nawet miałem jakiś skądś. Tu jeszcze kłoda. O, gdzie to było? Tu, dobra.
To akurat kłodami będę miał to obrzucone do końca. Ok. Suniemy się, żebym mógł to tam postawić. Dobra. I tą ostatnią tą tutaj damy. Pułapkę na kolce. O, jest, dobra. Ciach mamy. To faktycznie chyba na razie usunę, bo tego nie będę budował teraz. Mamy tu wjazd, są kolce. Muszę zobaczyć, czy ciężarówką dobrze się tu wjeżdża, jak już to postawię. Dobra, zobaczmy ten nasz warsztat taki, co stoi na ziemi. Czy ja mogę go? Piła stołowa, warsztat. Deski, wymaga i gwoździe. To trochę niefajnie. Zróbmy sobie już ten na te deski, żeby tutaj stało. Piła stołowa. Niech tutaj będzie. O, wszystko zużyłem. No dobra, jedziemy po patyki w takim razie do bazy naszej. Chociaż w sumie w takim razie, jeżeli jedziemy po te patyki. No ewidentnie coś tutaj grze nie pasuje, że przejeżdżamy przez to. No ale z racji tego, że jedziemy po patyki i ten, to ja to po prostu zabiorę od razu sobie te skrzynie, załaduję, po to, żebym mógł tam, wiecie, łatwo już to gdzieś tam na bazie załadować. Dobra. Nie będziemy się tutaj jakoś skupiać specjalnie na tym, żeby to ładnie było wyglądało czy coś, tylko po prostu wrzucać trzy skrzynie i jedziemy. O, dobra. Spalamy ciężarówkę i lecimy. Możliwe, że trochę będę musiał przesunąć te kolce, bo wygląda, że bokiem mogę zahaczać ewentualnie przy wyjeździe. Ciekawe mnie, czy nasza baza wytwarza już jakieś światło i hałas w takim razie. Nara. Dobra, jesteśmy pod bazą. W sumie tak zastanawiam się, czy nie lepiej po prostu tych skrzyń załadować całych i przewieźć. Weźmiemy sobie patyki. Okej. Aha. Dobra, patyki mamy, teraz deski sobie weźmy.
Dobra, jesteśmy załadowani, jeżeli chodzi o to. Tu żelaza i tego na razie nie ruszam. Tam gra chciała gwoździe i te chyba. I śruby, jeżeli byśmy chcieli coś tam zrobić, więc weźmiemy to. Tutaj musiałbym zobaczyć, co jest najstarsze i to zjedzmy tego ziemniaka. Starsze jajko, o jest starsze jajko. No i dobra, na razie tutaj tyle. Żelazo i te sprawy mnie nie interesuje obecnie. Kamienie, może kamienie w sumie wezmę. O. Wiadro kamieni, czy tam skrzynię kamieni weźmiemy ze sobą. Wow, coś na kamień, no na kamień, na glinę dokładnie co najechałem. Kamienie do niczego mi na razie nie są potrzebne, ale je wezmę z racji tego, że tam jest też ta druga skrzynia, a tam jak tam wjeżdżamy, to tam zbytnio tych kamieni już na tym terenie nie ma. No jednak trochę jeszcze wyciąć trzeba tych drzew. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda przy wjeździe. No trochę to słabo widać, ale ja widzę, że to jest troszkę za ciasno, żeby to było tak postawione, więc postawmy w sumie tą pułapkę na kolce mimo wszystko. Ale zrobimy taką rzecz, że ja spróbuję ją później przenieść, jeżeli by się okazało, że jest za blisko. Przy tym białym kolorze to ciężko tu czasami cokolwiek zauważyć. Dobra, my chcieliśmy te liny, żeby zrobić. To mówiłem, że z tych drzew, co żeśmy opitolili, powinno starczyć, więc zaraz sprawdzimy. No jakoś hurtem można było chyba te liny robić. O, no właśnie. Dobra. Patyki muszę wziąć jeszcze. Dobra, zróbmy to tutaj skrajne, zobaczymy, jak to wygląda. Czy ja mogę przesunąć? Mogę przesunąć to bailando, że tak powiem. W razie czego zawsze możemy sobie to jakoś poprawić, tak żeby nam pasowało. Patyki się skończyły. Drewniane ogrodzenie. Aczkolwiek tych lin chyba nam nie wystarczy. Tak patrzę już teraz, że szybko schodzą. No 24 nam zostało. No chociaż w sumie z drugiej strony. No z tej strony już mamy do końca płot zrobiony, więc może jednak.
Dobra, kolce są. No możliwe, że zabraknie nam jakiejś... Nie, nie zabrakło nam. A nie, dobra, tu jeszcze nie postawione jest. To może się okazać, że liny... No nie, liny nam nie zabrakło. O, nawet jeszcze nam dwie zostały, więc jest git. Patyki. Dobra. No i tak o, teraz lekko trzeba to przesunąć w głąb. Bardziej gdzieś tutaj spróbujemy to wsunąć. W ogóle zauważyłem, że po zbudowaniu chyba jest większa ta swoboda? W sumie, no tak, no zobaczcie, ja mogę tutaj w ogóle to wstawić. W sumie nie wiem, czy nie byłby zły pomysł, jakbym tak wstawił. Coś takiego. Wiecie dlaczego? Ponieważ tutaj wtedy mogę podejść do tej pułapki i ją naprawić, a tych chyba tak o przez ogrodzenie nie mogę naprawić. Dobra, zmiana decyzji. Wkładamy to dosłownie w ten płot, po to, żebym mógł po prostu, no, dla wygody to naprawiać później, wiecie, jakby była zniszczona ta pułapka na kolce, no to mogę ją naprawić będąc po tamtej stronie, a nie muszę wychodzić przed mur ten nasz, po to, żeby ją naprawiać. I dalej ona jest taka dosyć spoko, że nabijamy się, nie? Dobrze, że mi to nic nie robi. Dobra. Tylko chwilę. Czy ja mogę ją tak jakoś tak... Bo tam jak włożyłem, tam jest włożone, że to drugie, ta druga, że tak powiem, ta wystaje z tej strony. Ja bym chciał góra, dół, to X. No, w sumie spoko nawet. Dobra. Więc tutaj jak mamy jakiś problem, to troszkę można sobie obniżyć, żeby tego problemu nie było. O. Ciach. Aczkolwiek tam trochę chyba za dużo jest tutaj tych pułapek na kolce, ale dobra, co tam. Od przybytku głowa nie boli, jak to mówią. Podobno. Okej. O, tu mnie trochę poniosło, widzę. Aha, bo to nie ten, jak to się nazywa? Nie to, co miałem zrobić, to zrobiłem. Chwila. Trochę się zakręciłem teraz. Tu wrzuciłem poniżej tego. Też tak miało być. To też tak miało być. Żeby to było na tej wysokości i tu wystawały kolce. Nie wiem, czy trochę nie przesadziłem.
To jest na wysokości tej belki, co jest zaraz za nim, a to jest trochę wyżej niż ta belka, więc... Dobra, to też tak obniżymy trochę, jak ta belka z tyłu jest. I odsuniemy trochę od wjazdu. O. Podoba mi się to, że jak daję przeniesienie, to gra tak jakby sugeruje się tym, co przed chwilą jeszcze było ustawione, więc nie muszę przekręcać każdego tego kawałka chyba. Tak to dla mnie wygląda. No dobra, to jest trochę niżej, więc jest trochę lepiej, bo to jest akurat na wysokości, mi się wydaje, klatki piersiowej. Wyjazd jest w miarę szeroki, przez to, że one tak nie wychodzą na boki mocno teraz, więc no, myślę, że można tutaj elegancko sobie wjechać ciężarówką, więc mogę powiedzieć, że wjazd do naszej bazy oprócz bramy jest na ten moment taki, powiedzmy, skończony, bo ja tego ulepszać na razie nie będę, z racji tego, że no nie mam metalu na tyle, żeby tutaj się zabawiać w robienie, nie wiem, ceglanej ściany czy betonowej w ogóle, więc na razie tak to będzie wyglądać. Ja tutaj zacznę też surowce jakieś zwozić po to, żeby pobudować sobie jakieś tutaj domki, warsztaty i te sprawy. No mieliśmy sprawdzić, jak wygląda to z hałasem w tamtej bazie, zapomniałem sprawdzić, ale tamtą bazę będę powoli przenosić tutaj i coś tutaj będę klepał i budował, ale to już w następnym odcinku. To w tym odcinku tyle, brama wjazdowa bez bramy jest. Tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Siemaneczko.